W tym, tym filmie razem z widzami zagramy w tryby no zombie Among Us. No, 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 o co chodzi w tym sajdem trybie? Nie, no, no, tutaj trzeba, a jak niestety, no, pojedziemy do niego, to niestety nas zamienia w zombie. No, przecież, no, Among Us. Zamknęli drzwi. O, jest. Cyk, tam był. Ha, jest. Tak, no przegrałem niestety. Nas, no, tutaj, no, gra jest dostępna na gry. Jestem już w giereczce i jestem impostorem, mamy to. No, niestety, no, kogoś wyrzucił, niestety kogoś wyrzuciło kogoś w błąd. No, dobra, teraz zaraz będę zaczynać ich gonić. A niech, niestety jak nacisnę kill, to niestety yy, i, i wygrałem. No i także wygrałem. No. I teraz jest, teraz możemy znowu zaczynać. Startujemy no, do innej gierki, w której będę no, no, impostorem. No lecimy, no jak będę impostorem. Jak, nie, jak kogoś zarażę, to automatycznie mnie, no, niestety mnie wywala. Teraz go złapię. Cyk, cyk. O, dobra. Cyk, cyk. No, halo, nie dosięgam. Chodź, chodź. Stój, stój.
Mogę się jeszcze wentować. Jest, z-, chociaż tak znowu wygrałem. Dobra. Nieźle być zombie, co? Nieźle być, nieźle być nowym no, trybie. No bardzo jest ciekawe. Jak podpiszę na przykład tryb, jak podpiszę na przykład tryb policjanci, to, to tryb zamieni się w policjanci. A jak zmienię, a jak napiszę na przykład, hmm, na przykład jak ja podpiszę, hmm, napiszę na przykład map, no, na, hmm, na Mire H Q, to już się mapa zmienia na Mira H Q. <clears throat> To, to, wszyscy, to już się zmieniła mapa na Mira H Q. Nie jestem, no, z, o, jest crewmate'em, a szkoda. A jak, no wszyscy mają takie ubranka i mam jeszcze siedem sekund, żeby ucieknąć. A jeszcze może, no, a może jeszcze, hmm, a potem, no, może zmienimy mapę na Polus. Tam będzie niełatwo dla impostorów. Zrobię sobie tutaj zadanko. Ach, nie umiem tego zadanka. Dobra, uwaga, wszedłem do środka. O nie, nie! Ach, zszedłem mu na czubek.
No gdzie ty jesteś? Typie. Uciekł mi chyba schowany. O, tu jesteś. Tu jesteś. Tu jesteś. Jest. A, wygrali, no wszyscy, no wygrali impostorzy, wszyscy zostali złapali. <clears throat> Może teraz, może zmniejszę teraz, teraz ilość tasków. Może teraz zmniejszę ilość tasków. Jeszcze wizji impostora, no coś sobie tutaj pokombinujemy, no, żeby gra była bardziej zdolna. A, teraz znowu będzie mapa na Mira H Q. A potem może zmienimy mapę na Polus. Tam będzie niełatwo dla impostorów. No, no znowu, no właśnie crewmate. Ale no może, ale trudno, może uda nam się, no, no i zmienię tryb jakiś, mm, na przykład na, mm, na, na Clear Postor. Dobra, idę, <clears throat> dobra, idę robić kod sześć jeden siedem zero jeden. Co? Nie! I został niestety żywą osobą. Jeszcze bardziej zmniejszę te taski. Jeszcze bardziej zmniejszę te taski. Jeszcze bardziej zmniejszę te taski. Właśnie jak podpiszę, hmm, jak podpiszę na przykład map Polus, jak podpiszę na przykład hmm, map Polus, to mapa już się zmieniła na Polus. Teraz hmm, zmienię może tryb. Jak podpiszę na przykład tryb na hmm, Clear Postor.
Jak na przykład podpiszę tryb Creepostor, to automatycznie już no tryb zmienia. Tryb się zmieni już na Creepostor. Może jeszcze, jeszcze no, może jeszcze no, jeszcze powiększę, żeby było trzech impostorów.
A to tam ta firma się znajduje.
<clears throat> Dobra.
To tam się firma znajduje, naprzeciwko.
Mam nadzieję, że będę impostorem.
Ale oni leżą wszyscy w krzyżach pod płotem.
Znowu jestem crewmate'em. A, ale teraz no, no znowu jest zombie.
Chyba wyłożyli, bo
Yy, a może jeszcze no, popatrz. Dobra. O, super.
Ale oni leżą pod płotem, panie, chyba pijani.
Task na początku, super. O nie, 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 nie. I przebudłem no czubek, no ich, no bardzo, no nieprzydatne było.
Ciebie przyjechało?
I, i niestety przegrałem.
Chłopie, zimno jest, powiem ci, przyjeżdżam na plac, Passat stoi, firmy stoi, w środku cieplutko.
Otworzę drzwi. Idę do kontaminacji.
Laguna to zawsze zgaszona i siedzi w środku, a Passat odpalony. Jak? Słyszałem, że pite będzie dzisiaj.
Idę do kontaminacji.
Słyszałem, że pite będzie dziś wieczorem.
Idę do adminia.
Ja miałem ci, ja miałem ci przelew zrobić.
Niestety tam nikogo nie widać. Kurczę.
Mo- mogę ci co najwyżej wylew zafundować.
Mhm. Bardzo jest przydatne. Teraz może, teraz zmienię, teraz no, no zmienię.
Wylew mogę ci zafundować.
Może teraz zmienię mapę. Może teraz zmienię mapę na Airship.
Szkodnik, dobrze się składa, że będziesz, bo mi będą potrzebne twoje umiejętności.
Jak podpiszę na przykład mapa Airship.
Dobrze, że przyjeżdżasz, bo mi twoje umiejętności są potrzebne.
Jak podpiszę na przykład no um,
No dobrze, dobrze. Ale ja mam swoje problemy, które ty będziesz mógł rozwiązać.
map,
A, to coś widziałem.
podpiszę na przykład mapa Airship, to już to,
Słyszałeś, jakie powiedzenie teraz nowe jest? Ci dętka bokiem wyjdzie.
No. Niestety się nie zmieniło, trudno.
Że ci dętka bokiem wyjdzie.
Może teraz zmienię mapę na Skelda. Może podpiszę map. Mm, może teraz zmienię mapę na Skelda.
Ale jak on mi wysłał zdjęcie, ja, ja pierwsze co mówię, że e, Maksia plan do realizacji wszedł, bo ty zawsze mówiłeś, że ten podnośnik do środka.
Może zmienię nie teraz mapę na Skelda.
O! Ja to generalnie potrzebuję pomocy u mnie na placu, to nie, na, nie najeździsz się.
Jak podpiszę na przykład...
Nie będziesz musiał do garażu wjeżdżać.
Hmm,
Nie, no, tak całkiem poważnie.
jak zmienię na przykład mapę na
Bo z torpedo słaby złodziej. Trzeba by mi otworzyć kurwa drzwi w crafterze z tyłu. Mógłbyś mi pomóc?
Skelda,
No w busie.
to już, już się mapa no zmieniła na Skelda.
Gościu to trzymał gdzieś tam w niechubi i próbowali mu się kurwa dostać do środka i rozjebali mu wkładkę.
Jak widzicie, już <clears throat> jest,
I z centralnego już nie idzie, z kluczyka nie idzie i torpedo tą wkładkę wyjął całkiem, ale dalej kurwa drzwi nie może otworzyć.
jest, jest już bardzo <clears throat> przydatne, bardzo fajnie, dobra.
Nie wejdziesz do środka, nie ma dostępu, bo to jest dubel kabina i jest taka zabudowa, że nie dostaniesz się wkładkę.
Widzimy się, jak będę crewmate'em. No, no jest, słuchajcie, znowu jestem crewmate'em, a na właśnie, no, e, uciekający, no, crewmate zombie, ale, mm, dobra.
Nie wiem, znaczy nie ma wkładki, wyjął ją całkiem, jak to teraz nie zdążył?
<clears throat> Teraz, no, będę, patrzę na kamery, dobra. O, a, ktoś był tam zbugowany.
No nie wiem. Ja się nie znam.
A, a.
I dlatego się pytam, żeby coś załatwił.
Nie, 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 i wyszłem, wyszłem czubek, no, niego idę, no, poszukać go, o.
No, klienta tego odebrali już, ale kurwa ten gościu znowu chce, żeby tam jakieś rzeczy mu jedzie.
Nie, to on jest impostor, który, no, no, wszystkich, o, jest.
No tak, no oni go chcą odebrać, a ja nie mogę im go kurwa dać, bo ten gościu co mi sprzedał tam jakieś rzeczy jeszcze z wkładki chce wziąć.
Już cię zabiłem. Kurde, no zamknęli nam drzwi. To bardzo źle. Otworzyły się na szczęście drzwi. Nie! Uciekaj! Ej, stój, stój!
Szkodnik, no powiem ci tak, alkohol to się będzie lał strumieniami.
Ej, stój, stój! Jest.
Jeszcze dzisiaj to otworzymy. A jak nie będzie szło, jak nie będzie szło po dobroci, to kurwa szkiflot.
Ej, ej! Gdzie?
Ty, jak walisz gumówką?
Gdzie jeszcze? Hej, co? Czemu no? Co wiście wywala? Nie wiem jednak, o co chodzi.
A ten szkodnik co tam robi?
Dobra. Może teraz zmienię mapę na, na Airship. Mam nadzieję, że będzie super.
Ponoć kupił.
Ja, ja od poniedziałku słyszałem już, ile to kurwa prezentów złych, święta, tyle pieniędzy wydał. Codziennie.
Mapę Airship na przykład. I, i niestety no.
O, to będzie to, co on lubi. <laughs> Nesquik.
Może teraz zmienię mapę na Polusa. Może zmienię teraz mapę na Polusa.
A którą? Ma, a którą? Małą czy młodą?
To, i, to, i to zobaczcie, mapa już się zmieniła na Polus.
To czemu wy jeszcze nie wyjeżdżacie?
Dobra. A to startujemy. <clears throat> Był tylko impostorem. <clears throat> Dobra. Czyli ja był tylko impostorem.
Was bierze. A.
Znowu jestem crewmate'em, ale nic. Mam nadzieję, że będziemy no impostorem.
Ale co tak? Tak, no.
Tam byłem no e, dru, dru, drugi raz rzędnym impostorem. Nie, nie, nie! Niestety mnie, niestety ktoś mnie zabił. Hej, czemu no co? No wy cię wywala? Nie wiem jednak o co chodzi.
<laughs> Ja ci wysłałem dzisiaj. Ja ci wysłałem dzisiaj. Mama, kupić coś do domu?
Idę do specimenem.
Mieszkanie sobie, kurwa, kup.
Cyk! Nie. Jest już.
A to nie kojarzę, nie widziałem chyba.
O, ty? Co? Co? Go teleportowało? <clears throat> Jejku. Nie wiem o co chodzi. No tutaj wygrali, no zombie. Wszyscy zostali złapani. <clears throat>
Nie, mówię, że, mówię, że nie widziałem. Nie, nie widziałem.
Może teraz, może teraz zmienię mapę.
Nie widział, H B O jest płatne, gdzie nie widział.
Mapę na hmm, Mile.
O.
No.
No.
Um, może zmienimy mapę na Mile H Q i popatrzcie.
Tak? A nie wiem. Ja mam subskrypcję, wiesz?
Mapa już się zmieniła na Mile H Q.
Kurwa, to powiem ci, jak już dychy w budżecie brakuje, to kurwa nie najlepiej.
Cześć pomocniku. Dobra.
Wszyscy w koło leżą chujem do góry, oglądają, a Maksiu jeden jebie, kurwa, i busy naprawia, wozi.
Piszę no na przykład.
A, a, wszyscy, a, a wszyscy leżą, czy nie oglądają.
No. Może teraz zmienimy no. E, hmm,
Pauzę zrobisz, to się młodej telefon rozdzwoni, a co pisze?
może no teraz no.
Daj słuchaj, bo tu wiesz, abonament nie opłacony.
E, może teraz zmienimy tryb na Slenderman. Trzech impostorów jest. Dobra. Dobra. No to startujemy.
Jeszcze światło zgodnie.
<clears throat> Mam nadzieję, że będę impostorem jako Slenderman.
Kurwa. Zobaczyć, czy on tam kurwa jakiegoś podkopu nie zrobił, czy ostatnio Piotrka kurwa kanał wykopał, puścił na budowlany strumyk, łapie kanał.
Nie. Wszyscy mają takie ubranka. Oficjalnie nie mam żadnego taska. <clears throat> Nie, pomocy. Nie, nie, nie! Zombie mnie goni! Pomocy, pomocy! Zombie mnie goni! Zombie mnie goni! Nie! I zostałem no niestety żywą osobą, jak widzicie. Niestety. To już będzie ostatni, hmm, ostatnia runda. Teraz mam nadzieję, że wygram. Bo jak widzicie. Jest! I no, no trzeci, trzeci raz rzędnym impostorem! No, mam, miałem taką zacinkę. Trzeci raz rzędnym impostorem. Nigdy na nagrywkach jeszcze tak nie było. O, jest, jest. Zmieniony jesteś. Um, może zarażę tego gościa. Hej. Siema. Siema. O, siema. Hej, stójcie, stójcie. Dobra, idę.